Gokarty są, tor kartingowy ustawiony czeka na nowych gości. Zapytamy, co przygotowali dla nas na ten rok.
Witam serdecznie. Od tamtego roku zmienił się nam układ toru, a także pojemności gokardów. Mamy w tym roku 6,5 konia gokardy, które są wolniejsze, a także gokardy 9-konne, które de facto są dużo szybsze niż te 6,5 konia.
Przypomnijmy, kto może korzystać z toru.
Z toru może korzystać każdy, który ma troszeczkę więcej wzrostu niż 1,45 m, tak mi się wydaje, tak żeby dosięgnąć pedału gazu, pedału hamulca. Od malutkiego do wysokiego, a także myślę, że od 9 roku życia do setki nawet, myślę, bo i takich klientów w tamtym roku mieliśmy.
Czy jazda na torze kartingowym jest bezpieczna?
Jazda na torze kartingowym oczywiście, że jest bezpieczna, jeśli każdy z uczestników dostosowuje prędkość do swoich umiejętności, a także nie łamie zasad, które obowiązują na torze kartingowym.
Co osoba, która chce skorzystać z toru kartingowego, powinna ze sobą zabrać?
Można zabrać ze sobą swoją własną kominiarkę, bądź można wypożyczyć ją u nas lub zakupić. Jeśli mamy swój własny kask, to też można wziąć swój własny kask. A najważniejsze to zabrać ze sobą rodzinę i przejechać pojeździć na gokardach.
Pobawiliśmy się. W planach jest również mierzenie czasu, także będziecie mogli bić swoje rekordy. My na pewno zawitamy tutaj jeszcze nie raz.